Panie pośle, kilka dni temu podczas konferencji prasowej przedstawiał pan Polskę jako Tarantuloland, w którym Donald Tusk jako ta królowa wdowa niejako oplata polskie spółki i obsadza w nich swoich działaczy czy znajomych. Chcielibyśmy zapytać teraz o sprawę obsadzania stanowisk w urzędach Pragi Północ, gdzie jakby taką pajęczyną otacza posłanka Alicja Dąbrowska z Platformy Obywatelskiej.
No, jest taka pajęczyna również samorządowa. To nie jest tylko kwestia dotycząca spółek Skarbu Państwa. Jakby przyjrzeć się spółkom wojewody, który zapowiadał, że żaden polityk nie wejdzie w jej skład, no a w zarządach i w radach nadzorczych tych spółek są towarzysze z Platformy Obywatelskiej, rodziny, byli senatorowie, radni, czy też radni sejmiku, czy radni miejscy, czy radni z gmin. Natomiast tutaj jest to jeszcze jedna taka mała, można powiedzieć, pajęczynka, która oplata również samorząd różnych dzielnic Warszawy i gdziekolwiek przyjrzeć się działalności Platformy w całym kraju, to taka pajęczyna oplata wszystko, co było do wzięcia. Oni po prostu zawłaszczyli państwo. Tam jest taki mechanizm, można powiedzieć, zaprzeczający w ogóle funkcjonowaniu państwa, że maile z urzędów państwowych czy samorządowych trafiają do lokalnych struktur, które później mailem odsyłają kandydatów na objęcie stanowisk. Nie jest tak, że pojawia się to na stronach, a może równolegle pojawia się na stronach państwowych, gdzie jest poszukiwanie pracowników czy osób na stanowiska, ale jednocześnie ta informacja idzie mailem do struktur Platformy, stamtąd mailami wracają kandydaci. No i jakoś dziwnym zbiegiem okoliczności okazuje się, że to oni wygrywają konkursy albo nawet bez konkursów są powoływani. To jest zawłaszczenie państwa. Ja to nieco żartobliwie nazwałem pajęczyną obywatelską i Tarantulolandem, ale to wygląda niestety tak. Państwo dzisiaj nasze jest oplecione pajęczyną, wyciska się czy wysysa się soki, pieniądze ze spółek, z różnych agencji. No a później mamy sytuację, że mówi się, że to wszystko wina kryzysu. Nie, to jest wina złego zarządzania i tego, że niekompetentni ludzie dorwali się do władzy, obsadzają swoimi, załatwiają swoim kumplom, rodzinom, radnym posady, a oni, wiedząc, że są partyjnymi nominatami, nie muszą się starać, nie muszą się wysilać, bo wiedzą, że nawet jeśli nic nie zrobią, nawet jeśli będą szkodzić, to i tak się ich nie zwolni, bo mają polityczne plecy. To jest rzecz, która prowadzi Polskę do ruiny i z tym trzeba jak najszybciej skończyć.